Rozmowy były bardzo krótkie i rzeczowe. De facto przedwczoraj spotkałem się z prezesem i z trenerem. Porozmawialiśmy chwilkę o sytuacji, o tym, czego oczekuje klub ode mnie, czego oczekuje trener. Mieliśmy w zasadzie dzień na zastanowienie się. Wczoraj wieczorem podjąłem decyzję. Dzisiaj przyjechałem do, do klubu. Spotkałem się ponownie z trenerem, z prezesami. Uścisnąłem sobie dłonie i od dzisiaj, od porannego treningu jestem zawodnikiem tarnobrzeskiej Siarki, z czego się niezmiernie cieszę.
To była trudna decyzja dla ciebie?
Powrót do Siarki nigdy nie rozpatrywałem w kategorii trudnych, a wręcz czegoś, co zawsze mnie motywowało i dawało mi jeszcze większego kopa. Jest to mój macierzysty klub, zawsze chciałem wrócić do Siarki i założyć barwy Siarki. Udało mi się, mam nadzieję, że mój powrót będzie pozytywnie odbierany i pokażę tym wszystkim, co mówili półtorej roku temu, że jestem za stary, że jeszcze potrafię grać w piłkę i dać temu zespołowi dużo radości.
Właśnie na jaką pozycję jesteś przewidywany, jeżeli chodzi o grę w Tarnobrzegu? Rozmawiałeś już z trenerem Kuźmą, co ci trener powiedział?
Rozmawialiśmy. Trener przewiduje dla mnie dwie pozycje. Jedna to jest defensywny pomocnik, druga to jest jeden z ostatnich obrońców w formacji czterech z tyłu, jeden z dwóch w środku. Myślę, że obydwie pozycje nie są dla mnie nowością i zrobię wszystko, aby sobie na nich poradzić.
Opuszczasz Wisłę Sandomierz, gdzie całkiem ciekawa drużyna powstała w jesienią. Były perspektywy awansu do, do drugiej ligi. Nie żal troszeczkę i jak tam w Sandomierzu odbierają twój powrót do Tarnobrzega?
Hmm. Tak, runda, pierwsza runda dla Wisły Sandomierz była bardzo udana. Zrobiliśmy bardzo duży postęp w grze. Na pewno to jest duża zasługa trenera Krawca. Niestety w tym roku odeszło dwóch kluczowych zawodników, Adrian Gębalski, Damian Nogaj, co spowodowało chyba jakieś takie troszeczkę rozterki i myśli o awans do drugiej ligi trzeba będzie odłożyć na później. Moje odejście również się z tym wiąże. Szkoda, bo fajna, fajny zespół był, można było coś zdziałać. Widocznie nie do końca było to po myśli. Życzę chłopakom z Wisły Sandomierz jak najlepszych sukcesów. Bardzo dużo radości na boisku w zdobywaniu goli i trzech punktów. Miałem dżentelmeńską umowę z panią prezes. I pani prezes zarówno jak i trener wiedzieli, że jeżeli dostanę propozycję z Siarki, to z niej skorzystam. I ani klub, ani pani prezes, ani trenerzy nie mają do mnie o to żalu. Pierwsze dwa mecze będą bardzo kluczowe dla, dla Siarki Tarnobrzeg. Natomiast ten trzeci mecz derby W Tarnobrzegu nie wyobrażam sobie, żeby Siarka nie odniosła tutaj zwycięstwa, nie zgarnęła kompletu punktów i pokazała, że jest to zespół, który u siebie gra, potrafi grać, a przede wszystkim walczy i jest zaangażowany od pierwszej do ostatniej minuty. No myślę, że nie mam problemu z aklimatyzacją. Nie jestem już chyba <laughs> jakimś młodzieniaszkiem, żeby, żeby się tu obawiać. Trening był jak na, tą, na, na ten okres w miarę urozmaicony i o średniej intensywności. Mieliśmy troszeczkę siły, potem troszeczkę na euroboisku po, popracowaliśmy. Myślę, że jest to mm, adekwatne do, do, do sytuacji, w której, w której jest teraz, czyli okres przygotowawczy. Musimy ciężko pracować, bo wiadomo, że runda rewanżowa jest cięższa, a im więcej potu na treningu, tym mniej na meczu. Kiedyś ktoś tak powiedział. Chyba się to sprawdza.